Witam wszystkich bardzo serdecznie, szczególnie witam strzelce, bo to będzie właśnie dla Was horoskop na czerwiec dwa tysiące dziewiętnastego roku. Yy, przypominam również, kto jeszcze nie zasubskrybował, więc tutaj proszę o subskrypcję, yy, naturalnie dzwoneczki, no i łapki w górę. Yy, będą trzy rozkłady: miłość, yy, miłość, praca, finanse, no i zdrowie. Czwarty to będzie taki, z jaką energią wychodzicie, jaka energia będzie Wam właśnie przyświecać w tym czerwcu, na co zwrócić uwagę ewentualnie. Więc tutaj karty radzą lub ostrzegają, ale to jak się potoczy, to też każdy, to zależy też od każdego indywidualnie, ponieważ są decyzje podejmowane każdego dnia, więc to może też być, że nie będzie z każdym rezonować. To też proszę mieć na uwadze, jest to ogólne czytanie dla wszystkich strzelców, no i oczywiście to jest dosyć e, duża ilość odbiorców, prawda? Dobra. Pierwsze będzie uczucia i finans. Oj, uczucia i miłość. Uczucia i miłość dla strzelcy. Dobra. Strzelcy. Strzelcy, uczucia. Uczucia, więc tak. Co macie w sercu? Znaczy, co mówi serce, tak? Co jest dla was? Co jest ważne? O czym nie wiecie? Oj, uciekła ta. Czego się spodziewacie? Więc tak, uciekła, więc to musi być. Co musi być? No właśnie. I dla domu. Oj, nic nie widać. Dobra, już przesuwam, żebyście wszystko widzieli fajnie. Dobra, wszystko widoczne jest. Dobra, więc co macie w sercu, co wam serce mówi? No tutaj macie, jeżeli jesteście w związku, macie w sercu partnera, męża. Także to jest bardzo dobre, więc w sercu już kogoś macie. Co jest dla was? Macie jakąś niefajną koło siebie osobę, która może coś knuć, intrygować, może jesteście szczęśliwi i ona by to chciała wam zburzyć. To też często jest, jak jest w związku, na przykład jesteście, to często się mówi o teściowej, więc może coś tam no niefajnego na przykład mówić na was.
Co jest ważne, czy to ważne? To są jakieś informacje, rozmowy. No może coś się wydarzy w tym czerwcu właśnie, że będziecie dostawać wiadomości. Może czekacie właśnie na wiadomość od tego pana. Eee, także tutaj w czerwcu spodziewajcie się jakichś wiadomości, czy to będą dobre, czy to złe, to ciężko powiedzieć, ale mm, wiadomości jakieś będą, no i jakieś przy czym rozmowy przy tym będą, tak? Może tutaj kobieta coś wam namiesza, ale to będę mówić w dalszym etapie. O czym nie wiecie? Eee, tutaj macie szansę właśnie na osiągnięcie celu, jest to ogólnie pozytywna karta. O czym nie wiecie? No właśnie, to może być, że mm, macie za cel po prostu albo stworzenie związku nowego, albo stworzenie tego starego na nowo, więc y, ja myślę, że tutaj w czerwcu strzelcy ogólnie powinny mieć takie, takie pozytywne właśnie emocje. Czego się nie spodziewacie? No tutaj co się możecie nie spodziewać? To są jakieś właśnie widoki, dobre widoki na przyszłość, może w tych uczuciach są dobre widoki, więc ja myślę, że się dogadacie, to co tam ewentualnie jakieś tam nieporozumienia na przykład pójdą w niepamięć. No i co musi być, więc tutaj uważajcie na takiego złego pana, żeby was nie oszukał, żeby was nie okłamał. E, może to być właśnie, czy to w single, czy to w, w stałych związkach, no może być coś, więc tutaj będę to rozwijać za chwileczkę. No i tutaj dla domu, co macie najważniejsze, macie dobrego przyjaciela, jakiegoś starszego pana, na którym zawsze możecie polegać, możecie porozmawiać, wyżalić się, radę uzyskać na przykład, jeżeli coś nie tak jest. No i tutaj wezmę od singli, zacznę. Więc jeżeli single mają tutaj w sercu mężczyznę, tak? Jesteście na przykład zakochani, czy ktoś tam się wam podoba. Może wam przeszkadzać jakaś kobieta, może być tak, żeby jakaś kobieta się wam właśnie napatoczy, jakaś pseudokoleżanka na przykład z pracy, czy tam ogólnie znajoma, może być tak, że ona też będzie walczyła o tego mężczyznę, będzie chciała tutaj coś wam właśnie narobić, jakieś kłody rzucić pod nogi, żeby na przykład ją wybrał, a nie was, prawda? Tutaj też jest ogólnie właśnie, że możecie dostać wiadomości, tak? Że może być tak, że dostaniecie od tej kobiety wiadomości związane z tym mężczyzną, jeżeli jeszcze nie jesteście w związku, no to możecie być tacy właśnie na pochyłej takiej równinie, tak? Że może być tak, albo ona mówi prawdę, albo nie. Także tutaj ja myślę, że mm, nie słuchajcie tej kobiety, bo ona, tak jak mówię, albo będzie chciała wam odbić, albo będziecie rywalizować. Może nawet nie wiecie o tym, że taka koleżanka jest, no ale no niestety w układzie pokazuje się, że jest.
Jeżeli byście nie zwracali na nią uwagi i na przykład z tym mężczyzną porozmawialiście szczerze, bo tutaj ta karta, ona ogólnie oznacza wiadomości właśnie, jakieś szczere rozmowy, czy poważne rozmowy, więc jeżeli byście porozmawiali z tym panem, tutaj wam ogólnie macie szansę na stworzenie właśnie jakiegoś szczęśliwego związku oparte na szczerości, tak? Bo tutaj pozytywne karty na czerwiec się pokazały dla was. Tylko także uważajcie, żeby było, żeby nie było tak, żeby no właśnie ten, ten młodzieniec, może być tak, że jeżeli na przykład on ma dzieci, tak? I, i to jest, że na przykład wy o tym nie wiecie, albo i wiecie, to już w sumie jeden, na jeden gwizdek wychodzi. Choćby nawet ten pan miał dzieci, może on, może te dzieci, czy to młodsze, czy to starsze, mogą też jakieś intrygi tu robić, może po prostu nie będą chcieli, żeby tato sobie na przykład ułożył na nowo życia, tak? Bo no nie wiadomo, co się stało z tą jego, powiedzmy, partnerką czy żoną, no różnie bywa, no może odeszła, tak? E, może gdzieś, no nie daj Boże, gdzieś w wypadku zginęła albo coś takiego. No i tutaj dzieci zawsze są zazdrosne o tych swoich, y, y, o tych swoich rodziców, czy to po rozwodzie, czy to właśnie w nieszczęśliwym wypadku coś się stało. I te dzieci po prostu one nie chcą, żeby właśnie taki mężczyzna wiązał się na nowo, ponieważ no, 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 no nie będziemy ukrywać, no tęsknią na przykład powiedzmy za mamą, tak? I boją się, że wtedy cała ta uwaga jego pójdzie właśnie na was, na tutaj na te panie, a no, a może być tak, że no niepotrzebnie. Może dlatego tutaj pokazało się, że, że te rozmowy będą was czekały. Ja myślę, że jeżeli właśnie macie jakieś problemy, macie jakieś wątpliwości, tutaj wam się pokazała dla domu karta przyjaciela. Jest to starszy pan, może to być dobry przyjaciel, może to być tata, może to być starszy brat, tak? Jeżeli macie jakieś właśnie wątpliwości, zapytajcie takiego właśnie mężczyznę, porozmawiajcie, bo tutaj nie ma co sobie głowy zawracać, truć się po prostu, serduszko niech nie puka. Poradźcie się, co by w takiej sytuacji można by było zrobić, co oni myślą, może wam podsuną jakiś pomysł. Tutaj dla panów właśnie, jeżeli mówię już o singlach, jeżeli tutaj panowie słuchają, ja powiem tak, dla panów jako taką kobieta jest, ale ta jedna, tak? Więc tutaj panowie single, jeżeli poznacie kogoś, jakąś kobietę, to uważajcie, żeby ona Żeby się okaza- żeby się nie okazało, że to jest jakaś oszustka, że będzie chciała was na przykład naciągnąć na, e, na przykład na pieniądze, tak? Żeby od was wyciągnąć jakieś prezenty. Bo ta kobieta, ona tak e, lubi właśnie jakieś tam intrygi e, tworzyć. Ja myślę tutaj, że jeżeli tutaj panowie są po przejściach, bo to są też trzy karty, które mogą też równie dobrze mówić o, o dzieciach. Więc to też może być, że możecie mieć jakieś właśnie zaproszenia, powiedzmy, na, na jakąś randkę, na jakieś spotkanie. Ja nie mówię, że nie. Tylko tak jak mówię, no może też kobieta jest samotna i, i tylko chodzi o to po prostu, żeby nie chciała was wykorzystać tutaj finansowo, materialnie. Porozmawiajcie sobie właśnie z kimś. Dobrze by było pogrzebać gdzieś tam w jej przeszłości, czym ona się zajmowała, czy ona jest wolna, czy ona ma jakieś dzieci, żeby to po prostu nie było tak właśnie, tak jak mówię, nie? No co jeszcze dla Was tutaj single mogę powiedzieć? No to ja tak jak mówię, ogólnie tutaj rozmowy z nowo poznanymi osobami, rozmowy, troszkę pogrzebajcie w tej przyszłości, nie dajcie się oszukać, słuchajcie uważnie, co ta druga osoba mówi, czy ona się gdzieś nie pląta, czy gdzieś nie chce Was właśnie wykorzystać, czy nie chce na przykład gdzieś Wam coś, jakichś problemów narobić, więc uważajcie, jeżeli dzieci mać, Wy macie, albo ta druga osoba będą mieć, także też uważajcie, bo tutaj też się młody poka- poka- pokazał, pojawił. To też może troszkę tak oznaczać właśnie, że coś może między Wami się psuć właśnie, może dzieci jakieś intrygi będą robić, no żeby ten tato się nie związał, bądź jeżeli jakaś mama samotna też poznała pana, więc żeby tam jakiś intryg nie było, pogadajcie sobie na dzień dobry, tak? Wyjaśnijcie sobie wszystko, powiedzcie sobie prawdę całą i wtedy na pewno tutaj związek możecie naprawdę szczęśliwy stworzyć, bo tutaj macie bardzo dobre te karty. Więc tutaj te karty też Was ostrzegają właśnie przed tą kobietą, no i przed tym młodym człowiekiem. Tutaj w, jeżeli ktoś w związku już jest, to tak jak powiedziałam wcześniej, więc tutaj powinniście właśnie sobie wyjaśnić wszystko, bo może być tak, że jakaś kobieta się pojawi w waszym związku, może gdzieś jakieś intrygi robić, bo może na przykład jesteście szczęśliwi, a żeby się nie okazało, że tam jakaś, jakiś romans jest, no już tam nie mówię o zdradzie, bo aż takich złych kart, no znaczy ogólnie tutaj nie ma złych kart, tak? Tylko ja tak właśnie mówię, że, że jeżeli w związku jesteście, uważajcie, czy może to być normalnie jakaś zwykła, tak jak na przykład koleżanka, wy traktujecie ją jako koleżankę, tak? A może okazać się, że właśnie ona na przykład będzie chciała waszego męża czy partnera poderwać, tak? No także wyjaśnijcie, nie, nie kombinujcie nic, najlepiej usiąść e, wyjaśnić, bo tutaj macie pozytywne karty na lepszą przyszłość, właśnie na osiągnięcie tego celu, czyli w czerwcu rozmawiajcie, wyjaśniajcie wszystko, a naprawdę możecie szczęśliwy związek, małżeństwo nadal mieć, no ale tylko pod warunkiem, że będziecie wobec siebie szczerzy. Więc w miłości dla strzelca ja powiem ogólnie dobrze, tylko rozmowy, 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 jeszcze raz rozmowy, bo wtedy macie szansę właśnie na wyjaśnienie wszystkiego, na od, no odgnajcie po prostu tą kobietę, tego mężczyznę, to, to jest to samo, ona intrygantka, ten złodziej. Więc żeby tak nie było, że to jest jakaś kobieta, która wam się pojawi w związku, na przykład będzie podrywała waszego męża, a ten młody będzie tam chciał wam właśnie coś powiedzieć, że na przykład jest jego synem albo coś takiego i będzie chciał pieniądze wyłudzić, a wy będziecie się denerwować. Porozmawiajcie szczerze i wam, jeżeli wyjaśnicie sytuację, naprawdę czerwiec macie pozytywny dla miłości, dla związku. Tylko, tak jak mówię, rozmowa, rozmowa i jeszcze raz rozmowa. I to jeszcze szczera. Teraz będzie taki rozkład na pracę i finanse, co tam się dzieje, kto nie pracuje, kto pracuje, kto szuka pracy, jak to tam może być, jak to się tam pokaże ogólnie, prawda? Dobra, no to tak, karty pokażcie mi energię na czerwiec dwa tysiące dziewiętnastego roku dla strzelca, na pracę i finanse, pracę i finanse dla strzelca. Pracę i finanse dla strzelca. Pracę i finanse dla strzelca. Jakie macie nastawienie? Jakie ma nastawienie do Was szef? Jakie ma nastawienie e, prac, e, współpracownicy? E, czego Wam brakuje w pracy? No. Czy macie szansę na rozwój? Sytuacja w pracy? No i rada. No właśnie. Więc y, ja powiem tak, ogólnie nastawienie, tutaj idziecie do tej pracy, y, macie nadzieję, że coś Wam będzie lepiej, że może liczycie na jakąś podwyżkę, na jakiś awans, że coś, coś się fajnego wydarzy, tak? Nastawienie pracodawcy do Was ogólnie też pozytywne, ponieważ to też karta mówi jakieś niedalekie oddalenia, jakieś podróże, może szef tutaj coś do wa-, dla Was bynajmniej szykuje, może go też na przykład nie ma, powiedzmy w firmie za dużo albo coś, ale to jest też karta pozytywna. No tutaj by na to patrz, wyglądało na to, że gdzieś tam szef z przymrużeniem troszkę oka na Was patrzy, może gdzieś mu zaszli za skórę albo coś takiego, więc tutaj troszkę tak patrzy na Was. Może coś szykuje dla Was i może dlatego Was obserwuje.
E, tutaj współpracownicy i wy, ogólnie to jest tutaj, ja myślę, że to są ludzie uczciwi, pracowici, bo to też jest karta e, pracy, więc ja myślę, że tutaj się dogadujecie, nie macie problemu. No wiadomo, w każdej ekipie jest jakaś czarna owca, czy wiecie o niej, czy nie wiecie, ja myślę, że tutaj macie ogólnie karty mówią, że tutaj e, współpracownicy są w porządku wobec was bynajmniej, tak? Czego wam brakuje w pracy? Ja myślę, że jakichś takich, um, czy wam brakuje? No ja bym tego nie powiedziała, że wam brakuje, czy może macie za dużo tych spraw właśnie do zrobienia, tych za dużo obowiązków. Tutaj co, no, bra... no ja nie wiem, no może być tak, że faktycznie wam brakuje tych obowiązków gdzieś, może coś, żeby się coś zadziało, może jakiegoś powera wam brakuje, że, że przychodzicie do tej pracy i to taka rutyna jest, nie? No. E, czy macie rozwój na, w pracy, szans, hmm, czy macie szansę na rozwój w pracy? Tak, macie szansę, ponieważ mi się pokazała karta e, podróży, więc może być tak, że dostaniecie właśnie podróże jakieś, e, mogą być to jakieś równoznaczne na przykład szkolenia, e, mogą to być jakieś wyjazdy na przykład do klientów, podpisywanie umów na zewnątrz, na mieście, więc tutaj coś się właśnie w czerwcu będzie działo w tej pracy, więc już może tak troszkę nie będzie taka monotonna ta, ta praca. Sytuacja w pracy, no tutaj niby przez najbliższe trzy miesiące, ja tu mówię na czerwiec tylko, tutaj bardzo dobra, bardzo dobra, bardzo dobra. Będziecie ogólnie zadowoleni, ponieważ to jest karta jakiejś takiej stabilizacji, zmiany właśnie na lepsze. Więc będziecie bardzo w pracy zadowoleni. Może coś będziecie się właśnie piąć szczebelkami do góry i do góry. No i tutaj jest taka rada, uważajcie tylko na jakiegoś złodzieja, tak? Jeżeli pracujecie i tak jak wcześniej powiedziałam, gdzieś tam owca zawsze czarna się znajdzie. Tutaj uważajcie jedynie w pracy na złodzieja. Ja nie mówię, że to musi być współ, jakaś współpracowniczka, czy współpracownik, czy koleżanka, kolega z pracy. Może to być, że jakiś ktoś nowy przyjdzie, nie? I na przykład może wam coś będzie chciał ukraść, jakiś, nie wiem, projekt, jakiś pomysł, tak? No albo ogólnie uważajcie na ludzi, nie zostawiajcie gdzieś tam na zewnątrz, na zewnątrz, na widoku jakichś wartościowych rzeczy, no bo wtedy, no, no żeby tutaj jakichś problemów nie było. Więc ja mówię tak, że jeżeli pracujecie w firmie, macie szansę na rozwój, no w tym miesiącu no nie ma jakichś podwyżek, nie ma jakichś awansów, ale szanse macie. Jeżeli zasiejecie ziarnko, to no niestety to ziarnko musi troszkę zakiełkować i dopiero wyrosnąć. Pracujecie nad tym. Najważniejsze jest właśnie tutaj e, wasza sytuacja. Zwolnień jak najbardziej nie ma żadnych, no chyba że coś przeskrobiecie, no ale tutaj, tak jak mówię, karty tylko pokazują, ostrzegają lub radzą.
E, ci, którzy szukają pracy, mają szansę znaleźć, kto wie, czy nawet nie znajdą, na przykład przez urząd pracy, czy gdzieś nie wyjadą, gdzieś za granicę, czy na przykład do innego miasta i macie szansę właśnie znaleźć, tak, żebyście się zaklimatyzowali właśnie w tej nowej pracy, w tej nowej firmie, zakładzie. Tylko tak jak mówię, uważajcie tutaj na tą, na takiego jakiegoś niedobrego złodzieja, czytajcie umowy przede wszystkim, jeżeli będziecie chcieć jakąś umowę podpisać, żeby później się nie okazało, że w umowie jest tak, a tutaj jest tak, nie? Więc bardziej ja bym tutaj właśnie na tym bazowała. Uważajcie, czytajcie umowy. No i co przede wszystkim, ja myślę, że tu ogólnie dogadacie się z, z tymi waszymi współpracownikami, z koleżankami, z kolegami, jeżeli tutaj znajdziecie tą pracę. Tak jak mówię, szukajcie, znajdziecie. W czerwcu macie pozytywne karty właśnie na, na tą pracę, na te finanse. Nie ma żadnych strat z tego, co widzę, więc może być tylko lepiej. Tylko no, ostrzegam, nie? Ostrzegam przed tym właśnie, tym niedobrym, bo no żeby później, no znaczy ostrzegam. No karty was ostrzegają, uważajcie, jeżeli podpisujecie umowy. Czytajcie kruczki, haczki, żeby później nie było, że będziecie na przykład trzy miesiące pracować na próbę i dostaniecie tam parę groszy, a wy się tutaj napocicie, a w umowie coś innego było, na przykład czy z szefem coś innego, żeście ustalali, nie? No, także tutaj finanse dla strzelców, praca ogólnie też bardzo fajnie, takie pozytywne karty, pozytywna energia na czerwiec. Dobra, no i teraz zdrowie, na co powinniście uważać, na co powinniście zwrócić uwagę. Dobra, karty, pokażcie mi energię dla zdrowie, dla strzelca na dwa tysiące dziewiętnastego roku czerwiec. Czerwiec dwa tysiące dziewiętnastego roku, zdrowie. Zdrowie, czerwiec dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dziesiątka tu. No dobra, no i tutaj wam zaraz tutaj co tam w czerwcu będzie. Strzelce, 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 zdrowie. Dobra. E, więc tak, no troszkę możecie mieć, e, no nieduże jakieś problemy może z ciśnieniem, może tam w tej miłości troszkę będziecie mieć stresu, ale to jest naprawdę, to, to jest, no, no niedużo, no niedużo, niedużo.
Jedynie co, to właśnie stres właśnie. To są takie negatywne emocje na bazie stresu, więc uważajcie na to. Związane też mogą być jakieś tam na przykład bicie serduszka mocniej, więc ciśnienie. Więc na to też zwracajcie uwagę, jeżeli już coś takiego się wydarzy. Oczy i uszy przede wszystkim, ponieważ to też mogą być związane coś na przykład z, z zatokami. Mężczyźni tu powinni uważać na układ płciowy, bo mi się tutaj król tref pokazał, więc to jest układ płciowy, płciowy dla mężczyzn. Kości, stawy. Nie bardzo, ale tutaj płuca i oskrzela. Jeżeli macie problemy z jakimiś alergiami, alergiki jesteście, astma na przykład, czy przeziębienia, tak? No w czerwcu też się mogą zdarzyć przeziębienia, więc żeby wam tego, żeby wam to nie poszło gdzieś na oskrzela, na płuca, więc tutaj tylko tyle uważajcie, nic poważnego, ale jednak uważajcie na to, bo zawieje was, dostaniecie katar, zlekceważycie, pójdzie na oskrzela, pójdzie na płuca. No i później będziecie mieć problem, bo L cztery dwa tygodnie, no a każdy z nas wie, jak to szef na to patrzy. No i taki szybciutki, jak taki układzik, co odchodzi, co jest, no i co w tym czerwcu tam ewentualnie powinniście uważać, czy co wam karty poradzą. Więc ogólny rozkład dla strzelca dwa tysiące dziewiętnastego. Ogólny rozkład dla strzelca dwa tysiące dziewiętnastego, czyli co odchodzi, co jest, gdzie i co będzie. No właśnie, no co odchodzi, no właśnie, no może ten, co z tymi wiadomościami, tam dojdziecie do ładu, wyjaśnicie sobie wszystko, co jest, no to ta kobieta właśnie, to co w miłości się pokazało, więc uważajcie właśnie i to, i to w miłości się pokazało. Uważajcie na tą kobietę, ona jest jednak niedobra, więc może będzie chciała z wami jakiś, jakiś problem zrobić, też możecie jakieś wiadomości dostawać. No i ogólnie co, jaki tu jest karta ogólnie stabilizacji finansowej, więc ja myślę, że w tej pracy po prostu odnajdziecie się, może dostaniecie jakieś właśnie tutaj nowe propozycje, jakieś szkolenia. No i tutaj może właśnie ważyć wszystko, więc ci, co szukają tej pracy, znajdą, będą zarabiać fajnie, tylko na tego złodzieja tam uważajcie jedynie co. No i co, strzelce, fajnie, bardzo fajnie, jestem zadowolona, lubię takie karty w miarę kłaść, oprócz tej kobiety. Dziękuję Wam za wysłuchanie, zapraszam na inne filmiki i oczywiście trzymajcie się zdrowo i ciepło. Do usłyszenia. Pozdrawiam, pa pa!